dwudziestego czwartego i dwudziestego piątego września w Warszawie w hotelu Arche odbędzie się siódma edycja Forum Retail Challenge, która od lat gromadzi e, głównych graczy rynku retail, zarówno z sieci handlowych, e, jak i z kanału e-commerce, producentów F M C G i dóbr trwałych. W tym roku program spotkania powstał dzięki pracy Rady Programowej, ale agenda wciąż się tworzy. Z pewnością porozmawiamy w gronie C E O sieci handlowych na temat sytuacji geopolitycznej i tego, jak wpływa ona na rozwój biznesu w Polsce. Będziemy rozmawiać o konkurencyjności, o mm, retail mediach, o tym, które kanały przyciągają klienta, gdzie tego klienta można znaleźć. Będziemy rozmawiali o optymalizacji działań, między innymi w kanale e-commerce, e, ale także o zarządzaniu ceną i asortymentem. Zapraszam Państwa bardzo serdecznie do grona e, liderów rynku retail po to, abyśmy wspólnie podsumowali rok dwa tysiące dwudziesty piąty e, i zastanowili się, co nas czeka w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym. Do zobaczenia w Warszawie dwudziestego czwartego i dwudziestego piątego września.